Witajcie, witajcie kochani. <coughs> Oj, przepraszam, witajcie, witajcie kochani w energetyce na 4 grudnia 2023 roku na poniedziałek. No i generalnie powinniśmy zacząć od tego, że powiemy: zacznij tydzień dobrą wróżbą. Nie wiem, czy Państwo lubicie poniedziałki, czy nie lubicie, wypowiedzcie się w komentarzach. Ja kiedyś poniedziałków bardzo, bardzo nie lubiłam i już w niedzielę po południu byłam może nie roztrzęsiona to za dużo, ale podminowana, Boże, ile to zadań na poniedziałek, jak jeszcze się uczyłam, czy studiowałam, to Boże, ile rzeczy szkolnie do ogarnięcia, jak pracowałam w miarę regularnie, to też bym powiedziała, oj, nawał zadań. Natomiast teraz trochę inny mamy, można powiedzieć, tryb pracy, ale myślę, że nawet chyba gdybym miała też taki uregulowany, to też chyba bym się cieszyła na poniedziałek, bo od poniedziałku różne rzeczy się zaczynają, aczkolwiek niektórzy pewnie powiedzą i od niedzieli, niedziela to pierwszy dzień tygodnia. Natomiast dla mnie jakoś poniedziałek i od wielu, wielu lat już mam taką ideę, że ważne jest, jak zaczniemy tydzień, bo taki będzie tydzień, czyli generalnie róbmy sobie przyjemności. Ale czy planety nam dadzą przyzwolenie, pozwolenie, czy pozytywne aspekty, żeby sobie dogadzać i dobrze spędzić ten poniedziałek, to bym powiedziała kwestia troszeczkę sporna, bo aspekty planet są bardzo, bardzo różne, nieraz wręcz wykluczające siebie i myślę, że taki różny, pełen zmienności będzie właśnie 4 grudzień 2023 roku. Ale zaczniemy od początku. Godzina 3:11, Księżyc w sekstylu do Wenus, czyli gdyby ktoś nie spał, na przykład tworzył, to i Księżyc, i Wenus dobre do tworzenia, do upiększania, jak również do miłości. I to pozytywny aspekt. Później, kochani, Księżyc o godzinie 4:49 wchodzi do znaku Panny, a wychodzi ze znaku Lwa. Co to dla nas znaczy? To znaczy, że będziemy chcieli być bardzo tacy perfekcyjni, drobiazgowi i nieraz, może tak nie powinnam brzydko powiedzieć, i upierdliwi w szczególe. Byle ta drobiazgowość nas nie niszczyła i nie sprawiła, że radość dnia gdzieś zatracimy, skupiając się na niepotrzebnych szczegółach. No i teraz pierwszy w zasadzie trudny aspekt, 7:26, Księżyc w opozycji do Saturna.
Czyli problemy z emocjami, to jest pierwsza rzecz, tendencje do wyciągania brudów z przeszłości i również u osób, które mają problemy z kośćmi, stawami, kręgosłupem, dolegliwości bólowe mogą się zaostrzyć. Na szczęście o 11:11 Księżyc w trygonie do Merkurego, bardzo dobry czas, lepsza komunikacja, lepszy przepływ wiadomości i takie może nawet romantyczne, bardzo emocjonalne, uzdrawiające rozmowy. Wieczór pełen niespodzianek, 18:32 Księżyc w trygonie do Jowisza, mnóstwo pozytywnych emocji w sobie samych poczujecie. Oczywiście można powiedzieć, to trochę zależy od indywidualnego horoskopu, ale również, że myślę, że dużo miłych gestów w stosunku do Was od innych ludzi, o ile na te gesty i na ludzi się otworzycie. Później mamy Merkurego, który wchodzi do znaku Skorpiona. Co to oznacza? Podejrzliwość. Podejrzliwość może wkroczyć w nasze tryby myślenia. No i tyle, i tyle. Możemy chcieć szpiegować, szukać drugiego dna. I o 19:51 Księżyc w kwadraturze do Marsa. Uważać, żeby się nie pokłócić, szczególnie na linii kobieta-mężczyzna, Księżyc kobieta, Mars mężczyzna. Numerologicznie trójka z dnia, trójka z miesiąca i siódemka z roku daje nam piątkę. Piątka jeszcze bardziej podbija intensywność dnia i takie bym powiedziała działania na wariackich papierach. Dzisiaj, kochani, wróżę kartami, o nich mówię wróżkowe. Prawdziwa nazwa The Everyday Witch Tarot. Bardzo je lubię, one też są bardzo łatwe do nauki. I zaczynamy, kochani, od koziorożca, czyli od mojego znaku. Co czeka koziorożce, co czeka koziorożce i inne znaki w poniedziałek 4. Koziorożec naszykowany na walkę, naszykowany na taki pobudzony. I myślę, że co powinien koziorożec robić? Nie jeden, popracować nad relaksem, spokojem i pozytywnym myśleniem, aby nie przyciągać do siebie problemów. Co dla wodnika?
Dla wodnika, kochani, mamy królową mieczy. Bardzo mądra karta, czyli osoby z podznaku wodnika będą bardzo mądre, będą ładnie, mądrze się wypowiadały. Jeżeli by musiały przeprowadzić jakąś rozmowę ważną dla siebie albo napisać jakieś urzędowe pismo, to też wspaniała karta. Tu wykazywać się profesjonalizmem, perfekcyjnością w każdej sferze życia. No i karta kobieca, sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. Co dla ryb? Dla ryb piękna karta, o której nie muszę dużo mówić, słońce. Czyli słońce, ryby będą słońcem narodu i wokół nich powinno kręcić się życie. Co jest ważne, otwierajcie się na miłość, bądźcie w centrum zainteresowania i nawet, chociaż nie powinnam tego powiedzieć, bądźcie egoistyczne. Co dla barana na poniedziałek? Karta świat, czyli barania otwiera się na świat dosłownie i w przenośni. Co to oznacza? To oznacza, że wychodź do ludzi, wybierz się w miejsca nieodkryte, w te, w których do tej pory nie byłeś. Może czegoś nowego się naucz, może odkryj nowy kanał w internecie, na przykład na YouTubie, albo planuj z rozmachem jakąś podróż. Dobrze, i przechodzimy teraz do byka. Co dla byka? Dla byka król pucharów, czyli tajemniczy, romantyczny, z magnetycznym spojrzeniem. Takie będą byki i ta karta wróży Wam, że będziecie niebywałe wrażenie robić na innych i możecie ich swoją aparycją, urokiem osobistym zaczarować i nie powinnam mówić i zmanipulować. Idziemy dalej. Co dla bliźniąt na poniedziałek? Dla bliźniąt na poniedziałek szóstka buław. Karta zwycięstwa. Za co się weźmiecie, to Wam się uda, o ile się za to weźmiecie. Nawet jeżeli by kosztowało to troszeczkę wysiłku, walki, to warto walczyć, warto włożyć wysiłek, bo będziecie ostatecznie triumfować. To jest też karta, która mówi: nadaj swojemu życiu ruchu, ale również ciału, ćwicz, bądź zadbaj o kondycję. Co dla raka? Dla raka dziesiątka buław, czyli raki będą szły do przodu, ale będzie im ciężko. Ciężko, bo może będą dolegliwości kręgosłupa. Ciężko, bo może zbyt wiele wzięły na siebie. Czyli może trzeba pomyśleć, czy zwolnić tempo, a może nie brać nie swoich problemów na swoje barki.
Co dla lwa? Dla lwa paź pucharów. Bardzo delikatna karta, bardzo miły dzień, pełen radości, powodów do cieszenia się. I ta karta zachęca do tego, żeby zauważać cuda, nawet te małe w swoim życiu. Dobra karta do zabawy z ludźmi młodszymi, z dziećmi, albo odkrycia w sobie wewnętrznego dziecka i pójścia za jego głosem. Co dla panny? Dla panny trójka mieczy, nie najlepsza. Mówiąca, żeby zwrócić uwagę na serce krążeniowo, ale również uczuciowo, osłaniać się, żeby ktoś was nie zranił. Być może to też dobry czas do wybaczenia, rozliczenia się z przeszłością, zostawienia za sobą tego, co czy w umyśle, czy naprawdę was blokuje. Co dla wagi? Dla wagi trójka buław, karta nowych możliwości, nowych horyzontów. Bądźcie otwarte i tak jak ta wróżka na kartach, weźcie sprawę w swoje ręce i zaczarujcie los tak, jak chcecie. Bardzo dobra karta do podróży. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona paź mieczy, ciekawski, inteligentny, umiejący żonglować słowem. I takie będą właśnie w poniedziałek Skorpiony. Nie bójcie się mówić, nie bójcie się walczyć o swoje i miejcie taki entuzjazm i charyzmę. Co dla Strzelca? Dla Strzelca mamy kartę Księżyc. I to zawsze taka, bym powiedziała, karta, którzy jedni lubią, drudzy nie lubią, natomiast z dobrych rzeczy. Karta dobra do marzeń, wizualizacji, wzmocnienia intuicji, zajęcia się ezoteryką, ale też uważać na iluzje i różnego rodzaju wyolbrzymianie. Dobrze by było, żebyście wyolbrzymiali tylko dobre rzeczy. Kochani, dziękuję za dzisiejszą energetykę. Do zobaczenia jutro. Pa!